Nazywam się Katrin Abibok, jestem menedżerem do spraw usług dodatkowych w firmie E sto. W E sto klienci mogą opłacić przejazdy drogami, mostami czy tunelami w dwudziestu sześciu krajach Europy. Najwygodniejsze są rozwiązania w oparciu o urządzenia pokładowe tak zwane O B U, które na przykład dają dostęp do specjalnych zniżek na przejazdy. Jedno urządzenie może służyć do opłat w wielu krajach jednocześnie. W ofercie E sto najbardziej popularne ze względu na zasięg akceptacji i funkcjonalność to e-Box oraz nasza nowość, innowacyjne urządzenie e-Box T. Urządzenia automatycznie obsługują opłaty drogowe, parkingi czy przejazdy tunelami lub mostami. Są łatwe i szybkie w rejestracji oraz aktywacji. Zalecamy instalację urządzenia na stałe w celu uniknięcia zakłóceń w pobieraniu opłat drogowych i co za tym idzie, mandatów. Mamy do tego wszystkie niezbędne instrukcje. Co do samych rozwiązań opłat drogowych dostępnych w E sto, to wspomnieć należy o e-winiecie, która obowiązuje w Danii, Szwecji, Luksemburgu i Holandii dla pojazdów powyżej dwunastu ton oraz winiecie na kraje bałtyckie Litwa, Łotwa i Estonia, obowiązkowe dla pojazdów powyżej trzy i pół tony. Urządzenia e-Box działają w czternastu krajach. Planujemy włączenie dodatkowych krajów takich jak Słowacja i Słowenia. Planujemy również uruchomienie opłat drogowych w Chorwacji oraz Czechach, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Danii. Za pomocą urządzeń e-Box zapłacimy również za tunele w Warnow i Herrentunnel w Niemczech, czy tunel Liefkenshoek w Belgii. Ciekawostką nowego urządzenia e-Box T jest dostępność śledzenia pojazdów w czasie rzeczywistym oraz dostępna aplikacja mobilna, za pomocą której będziecie mogli zarządzać swoim urządzeniem. W wyborze urządzenia pomocna jest strona internetowa E sto. Szybko można zweryfikować własne potrzeby i znaleźć odpowiednie urządzenie. Polecam też kontakt bezpośredni z naszą specjalistą działu opłat drogowych. Może się na przykład okazać, że jedyną możliwością opłaty drogowej mogą być lokalne rozwiązania dotyczące danego kraju i lepiej to sprawdzić. Zapraszam do kontaktu.